Dzień dobry kochani, witajcie w nowym filmie. Bez makijażu, w akompaniamencie świnki Peppy. E, I tak, postanowiłam do Was się odezwać właśnie przy make-upie, dlatego że mam tutaj hit, po prostu hit. Na pewno większość z Was już ten produkt, ten artykuł do pomocy, jeśli chodzi o make-up, zna. Ale ja, jak to ja? Jak ja się, słuchajcie, przywiążę do jednej rzeczy, to koniec. Jeżeli ona mi odpowiada, jest, wiecie, fantastyczna, spisuje się, to po prostu nie szukam dalej. I tak jest, jeśli chodzi o Beauty Blender. Z marką Beauty Blender jestem praktycznie od początku istnienia tej marki w Polsce, czyli jakieś, nie wiem, piętnaście lat. Poprawcie mnie, jeśli się mylę. E, tylko dwa razy zdecydowałam się przez cały ten okres kupić e, gąbeczkę innej firmy. Raz to była gąbeczka marki Ebelin. E, pamiętam, że kupiłam ją w Niemczech, a drugi raz to była e, taka gąbeczka naturalna z Rossmanna i oczywiście tamte kompletnie nie skradły mojego serca, dlatego zawsze wracałam do, do Beauty Blendera. Mm, I powiem Wam szczerze, że uwielbiam go cały czas niezmiennie, ale ostatnimi czasy trochę się na Beauty Blender obraziłam. Ja nie wiem, co tu się pozmieniało i w jaki sposób. Natomiast słuchajcie, kiedyś mogłam przez kilka miesięcy cieszyć się tą gąbeczką. To nie jest tania sprawa, bo to jest, słuchajcie, tylko gąbeczka do make-upu, a kosztuje jakieś osiemdziesiąt czy nieco ponad e, złotych. Bibi, co ty mnie straszysz? Więc no fajnie by było mieć ją dłużej, zważywszy na to, że ja naprawdę za każdym razem też ją czyszczę i tak dalej, więc e, okej. I zawsze moja metoda mycia tej gąbeczki się sprawdzała. Teraz natomiast, słuchajcie, cieszę się nią maksymalnie dwa miesiące i zobaczcie, co się dzieje z tymi gąbeczkami. Ona jest brudna, wybaczcie, ale ja już jej po prostu nie myłam, tylko bo, bo idzie zaraz do śmieci, po prostu. Zobaczcie, ona cała pęka, naprawdę, ona tak pęka. Um, a tak jak mówię, zawsze myję ją tak samo, jakby wiecie, od tylu lat y, ta metoda mycia się sprawdzała i nic takiego wielkiego się nie działo, no a teraz jest inaczej, więc troszkę, tak jak mówię, obraziłam się na Beauty Blender. Natomiast y, przypomniało mi się, że w sieci y, bardzo często były chwalone gąbeczki Real Techniques. Y, no i byłam w Rossmannie, była gąbeczka Real Techniques i powiem wam szczerze, ja nie mogę z niej po prostu. Wczoraj użyłam po raz pierwszy. Nie powiem, bardzo, bardzo fajnie się spisała. Przepięknie ten make-up na mojej twarzy wyglądał, trzymał się, przepięknie też jakby z nim pracowała, więc no, struktura tej gąbeczki jest znacznie, znacznie fajniejsza niż właśnie tych takich tanich, nie wiem, Donegal, Ebelin, bo to wiecie już, sam dotyk to jakaś taka dziwna guma. To jest takie coś pomiędzy, czyli trochę guma, trochę Beauty Blender, e, więc przypuszczam, że dlatego mi tak pasuje, bo Beauty Blender, słuchajcie, taki, on w ogóle nie przypomina tych innych gąbek, jeśli chodzi o jego strukturę i dotyk. E, w każdym razie, co mnie przeraziło, hejka, to jej olbrzymi Rozmiar, no zobaczcie, to po prostu to jest na całą twarz praktycznie, więc w porównaniu do tego, wiecie, jakby to już był efekt wow. Natomiast próbuję się odnaleźć właśnie w nowej sytuacji, próbuję jakoś nauczyć się z nią pracować i tę stronę wykorzystałam do nakładania podkładu, tę do rozprowadzenia korektora. Dzień dobry! Dzień dobry, Bibi przystrojona, jak zawsze, tak? E, więc moi drodzy, tak, chciałam Wam powiedzieć, że fajnie się sprawdziła, oczywiście testuję ją dalej, natomiast rozumiem ochy i achy, jakie w sieci krążą, bo naprawdę ta gąbeczka daje sobie świetnie radę. E, I ja ją kupiłam, słuchajcie, w Rossmannie, cena była regularna, czyli niecałe czterdzieści osiem złotych, nie było żadnej promocji, ale to i tak jakby nie było prawie połowa mniej yy, aniżeli Beauty Blender, więc dobra, ja nakładam make-up i za chwilę się do Was odzywam, bo jeszcze chciałam z Wami przez moment pogadać. Jeszcze ciemno na deńko. My się bierzemy, słuchajcie, za naleśniki, ale chciałam Wam szybciutko powiedzieć, bo ostatnio pojawiło się pytanie, czy ja nagram moją poranną rutynę. Powiem Wam szczerze, że takich filmów nigdy nie nagrywałam i nie zamierzam raczej.
Ja też.
Ty też nie nagrywałaś? <laughs> I nie zamierzam raczej z tego względu, że mm, no jakby każdy poranek od zawsze wyglądał u mnie bardzo, bardzo różnie, w zależności co było do zrobienia, jakie zadania i tak dalej. Nieraz wychodziło coś tak, wiecie, na maksa spontanicznie. Teraz natomiast, yy, no słuchajcie, wstaję piąta trzydzieści, myję włosy, myję siebie, robię make-up, budzę Nadusię yy, i wiecie, praca przedszkole, więc jakby yy, nie ma szału. Ja nawet, słuchajcie, śniadań ani nie jem, ani nie robię w domu, yy, dlatego, no mówię, ciężko tutaj yy, by było coś fajnego wychwycić z tych poranków. Weekendy natomiast to jest taki czas, wiecie, totalnego relaksu, odpoczynku, yy, przytulamy się z Nadusią, po prostu leżymy ile się da w łóżku yy, i też niejednokrotnie mamy na przykład jakiś tam plan już obrany, yy, więc go realizujemy. Dlatego to, to wiecie, to też właśnie nie jest tak, że ja mam jakąś taką poranną rutynę. Oczywiście, tak jak mówię, w momencie, kiedy jest poniedziałek do piątku, no to ta rutyna jest standardowa jak u większości ludzi, a jeżeli chodzi o weekendy, to bywa po prostu bardzo różnie, dlatego ja, słuchajcie, specjalnie o tym mówię, bo widziałam, że ten komentarz z tą prośbą polubiło naprawdę sporo osób, ale no tak jak mówię, no takiego filmu raczej nie przewiduję. Nie wiem, słuchajcie, na czym skończyłam, no w każdym razie właśnie tak jak mówię, no taka rutyna, yy, nalewaj kochanie, ma być trzysta mililitrów. Robimy naleśniki z połowy porcji, bo całej nie zjemy.
To ile, ile to?
No to mama ci pomoże. No, a więc tak, yy, moi drodzy, mam, słuchajcie, fajne pytania do Q and A. Co teraz Nadusiu? Mąka. Yy, I będę, będę myślała, czy zrobić, słuchajcie, osobny film z Q and A, czy znowu wplatać te mm, Te pytania do vloga. Dużo jest tam takich dotyczących e, no, pracy, rynku pracy, więc muszę pomyśleć, muszę pomyśleć, natomiast pytanka bardzo fajne. Kto mnie nie śledzi na Instagramie, niech koniecznie tam zagląda, bo właśnie tam z reguły otwieram takie okienko na pytania, no i można właśnie to, co Was tam gdzieś, wiecie, nurtuje, tam można napisać i prawdopodobnie właśnie na to odpowiem. Tak jak mówię, jeżeli jest to jakieś takie fajne pytanko, niewścipskie, no bo wiecie, bywa różnie. Jeszcze, kochani, sypiemy. Dobra, słuchajcie, my tu ogarniemy ciasto na naleśniki i będę się do Was dalej później meldować. Naleśniki gotowe. Nadusia zapomniała już, że jadła, ja dopiero będę jeść. Thermomix się myje, dlatego tak głośno i ja oczywiście z kremem pistacjowym, jakby inaczej. Pokazuję się Wam, bo e, przebrałam się już z tych, wiecie, domowych ciuchów na wyjściowe. <laughs> e, zaraz musimy z Nadulką podlecieć w kilka miejsc i mam na sobie, słuchajcie, golf. Golf, który jest za złotówkę. Był za złotówkę kupiony w second handzie. Kiedyś Wam go pokazywałam, ale nie na sobie. E, także tak wygląda. On jest taki dłuższy. E, do tego mam zwykłe białe rurki i powiem Wam szczerze, że ten golfik jest naprawdę fajny, bo jest e, leciutki, taki, wiecie, przewiewny, super jest, z wiskozy, także no, można, można. I do tego założę moje takie te czarne baleriny e, ala skórzane z H and M-u. E, kurtkę skórzaną, ramoneskę w sensie i będzie ok. No, także podoba mi się. Powiem Wam szczerze, że przekonuję się do golfów. Nigdy nie lubiłam, e, ale chyba jest w porządku. Pojawiają się pytania o to, jakich perfum używam, jakie zapachy mogę Wam polecić, jakie są moimi ulubionymi. Ja mówiłam Wam, że ja nie jestem e, perfumoholiczką. E, mam kilka takich po prostu pewniaków. E, no i teraz od kilku dni upodobałam sobie Giorgio Armani Sì, więc e, tak pachnę, jak jest jesień obecnie, ale pewnie za jakiś czas znów mi się coś pozmienia. Do tej pory używałam Chanel Chance, za chwilę Wam pokażę. Natomiast mówię, od kilku dni cały czas ten zapach jest akurat tak chłodno, deszczowo, no i wydaje mi się, że przepięknie się w ten klimat wpisuje. No, a tego właśnie używałam poprzednio i używałam go do już naprawdę dość długo, bo jakieś dwa miesiące praktycznie ciągiem, bo jeśli o mnie chodzi, to po prostu to mi się zmienia, to zależy od humoru, właśnie od pogody, więc i tak taki okres czasu jak na jeden zapach to naprawdę u mnie szał, więc wcześniej był Chanel Chance, ale teraz, tak jak wspomniałam, od kilku dobrych dni Giorgio Armani C. To jest ta podstawowa wersja. Jeszcze przy okazji, będąc w łazience, pokażę Wam wałek. O, jest, jest ostrość. Kupiłam sobie takie wałki, były dwie sztuki w opakowaniu. To są wałki, które dostaniecie w Rossmannie, pięć centymetrów średnicy. No i stwierdziłam, że to będzie fajna opcja, jeśli chodzi o właśnie teraz moje króciutkie włosy, aby tą grzywkę tak fajnie podnieść. No i właśnie nakładam albo jeden, albo obydwa, w zależności ile mam czasu. Fajnie, jeżeli te włosy jeszcze nie są takie na maksa suche, bo wtedy po prostu dosuszam je, mając już te wałki na sobie. No i właśnie mogą te włosy nam tak się lekko od głowy odbić, więc spoko sprawa. Ja pamiętam dawno, dawno temu też miałam takie właśnie wałki na rzepy, ale miałam dość długie włosy, więc tego efektu aż tak nie widziałam. No a teraz jest bardziej widoczny, zdecydowanie. Także słuchajcie, nie wiem, pięć sześć złotych, taka oto sprawa, a jaka fajna pomoc, jeśli chodzi o stylizację naszych włosów.
Jak ja kocham sushi, wy to wiecie, wy to wiecie i dzisiaj tak mnie naszło, jest tak brzydko, szaro, buro, ponuro, beznadziejnie, więc na pocieszenie proszę bardzo. No jak widzicie, nie poszalałam, jak nie ja, ale stwierdziłam, że może jutro będę miała chęć na coś innego, więc nie ma sensu tego przerzucać, przetrzymywać, także powinnam to zjeść sama, na raz. A co? E, tutaj mam hosomaki z awokado, e, futomaki w tempurze z tatarem chyba z łososia, o ile dobrze pamiętam, a tutaj futomaki z krewetką. Także voila, a Nadusia będzie wcinała spaghetti, także dla każdego coś innego.